Witam Was bardzo serdecznie we vlogu, w którym pojedziemy na zakończenie sezonu motocyklowego w Opolu. Ale zanim wszystko zaczniemy, pora na tunel. Także wracając do tematu, jadę właśnie tutaj do Seby. Będzie tam też Mati, Krzychu też będzie i parę innych osób. I potem całą ekipą lecimy sobie na zakończenie sezonu do szkoły Mechaniczniak w Opolu. Czy jedziemy na zakończenie sezonu? Tak. Czy zamierzamy kończyć sezon? Oczywiście, że nie. Ja myślę, że będę jeździł póki śnieg nie spadnie, póki jest względnie sucho, względnie ciepło, bo aktualnie mamy 10 stopni. To cały czas można latać. O, siemano, tak jak mówię. <laughs> Ludziom niska temperatura nie przeszkadza. O, kolejny. <laughs> Kurde. Nie spodziewałem się, że tyle mopków będzie na jednym skrzyżowaniu o godzinie 8:55 <laughs> przy 10 stopniach. Fajnie, fajnie, nie powiem, że nie. Nie ma co przedłużać, bo mam kilkanaście minut, żeby dolecieć tam do Seby. A kawałek drogi jest. Także w tym momencie materiał będzie przyspieszony i lecimy na miejsce do chłopaków. O, benzyna mi kapie. No, <laughs> za dużo. <laughs> Siemano, siemanko, siemano, siemano. Cześć, siemanko. Siemano. Uff. Uszanowanie. Siemano. Siemanko. Siemanko. A, zimny silnik. No! No!
Wszyscy, nie?
No. A czemu taki brudny?
Bo Honda bierze olej, nie?
<laughs> Kurwa, Honda olej bierze, a mi benzyna kapie. <laughs> Ta R6 to jest. <laughs> <laughs> Wiem, wiem, Krzychu, takie ognie walą. <laughs> Krzychu w końcu się zmotywował i DB Killer wyciągnął. W końcu, po tylu latach. Człowiek by na koło coś dał. Uuu, ale fajnie. <laughs>
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect.
Ciekawe, ile będziemy czekać. <laughs> 47, dobra. O, jadą. Ile, która jest? 3 minuty. <laughs> Kurde, fajnie ten KTM-ik wygląda. Ale tu się panie na Krzycha patrzą. A, spoglądają. Pomarańczowy to chyba ich kolor. <laughs> O! Kurde.
Krzychu, a powiedz mi najlepsze rzeczy, które tutaj są na tym zlocie. Według ciebie.
Najlepsze?
Najlepsze. Nawet nie motocykle.
Chciałem powiedzieć, że twój MTek.
A, to możesz mówić, to tak, taki mój. Ale trzy najważniejsze rzeczy, najlepsze rzeczy na tym zlocie.
Atmosfera.
No.
Fajne są te konkursy z nagrodami.
Mhm.
To mi się podoba. No i taką ostatnią rzecz, którą zawsze miło wspominam, to jest parada.
To dobrze, ale ja ci pokażę najważniejszą. Chodź, tam jest darmowe żarcie, chodź. <laughs> Ty wiesz, Sebuś, jaka była tu zupa rok temu?
Kurde!
Jaka była zupa? No, tu jest co roku zarąbista zupka.
Taka...
Żurek był!
Żurek, Tak.
Żurek, tak jest! Trzeba tu je sprawdzić. O nie!
O nie!
To nie zupa. Cholera, lubisz bigos?
No nie bardzo.
Ja też nie bardzo.
Nie, to... Do widzenia.
Kurde.
Nie chcesz bigosiku?
Mm-mm. Nie, bigos to nie moje klimaty. No, ty, co to jest w ogóle za Honda?
A to co było rok temu.
Jakaś nowa, nie?
Ładna jest. Tam idzie. <laughs> Idzie.
Gdzie jest skuterek?
Co? No nie, postaram się nie zgubić. Wnuku!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Daj mu! Daj mu, daj mu! Pięknie! <laughs> O, w końcu.
Dobra, jedziemy.
Co jak co, ale Suzuki mają naprawdę fajne odcinki.
O ja!
O ja! O nie, tajniacy!
Oho, oho, policja. <laughs> A ty rejestrację napisał?
Ta.
<laughs>
<laughs> O, się mi ojtnęło! Chłopie, ale ładnie poszło, bardzo ładnie.
<laughs>
A patrz, normalnie blokują, nie, są też policjanci na tym. Patrz, widzisz?
Ja, no, normalnie. A to chyba te większe policje, a tam ci mniejsi blokowali. Bo tam też zwykli ludzie stali.
No.
Te mniejsze skrzyżowania, a tu policja już.
Dzięki!
Dzięki.
<laughs> A się uśmiechnął!
Ale dziwne uczucie mieć, przejechać na czerwonym i sygnały za nami.
Ale ładnie, ale ładnie. No.
<laughs> Bardzo dziwne uczucie. A Wiktoria se włosów chyba nie szczepiła, co nie?
Nie, ona chyba ma rozpuszczone.
O, to będzie miała problem. <laughs> No, będzie Saigon.
A jest Saigon. Za mały kawałek, się pas kończy, nie?
Ale też dźwignął na koło.
<laughs>
<laughs> Zobacz jej minę. <laughs> Co, wystraszyła się?
No takie oczy wielkie.
<laughs>
Tam za mały kawałek był.
No, a ja tylko jedynkę tak leciutko dźwignąłem.
Gdzie jedziemy? W prawo tu poprowadzimy sobie to.
Tak, zaraz w prawo, no. Mi się wydaje, że oni chyba pojechali starą trasą, czyli w prawo koło Błękitnej Wstęgi i potem na rynek. Tak mi się wydaje. To się trzymaj, to damy na koło. <laughs>
O, prawo?
Tak.
Daj mi lewy, daj mi lewy.
Do trzeciego biegu z nim na gumie leciałem.
Ten, lewo?
Da. <laughs> Ty to jesteś teraz w swoim żywiole.
O, ja jeszcze pierwszy.
Oni no... Ja cię wpierdzielę.
O, bo już stoję w najgorszym miejscu, nie?
<laughs> No.
<laughs>
Trochę tego za nami jest. Oni tam jeszcze na moście są. <laughs>
Głośne to mają.
No ale fajnie.
No ładnie, to mi się podoba. Patrz, na czerwonym. <laughs> Te auta teraz nie wiem co robić, patrz. O, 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 o.
O, S1000 RR. Teraz już nie pal, bo już jadą na niebiesko.
No, już jadą.
<laughs> Taką obstawę to ja lubię.
<laughs> Na moja opona ją patrzy.
Dobrze jest.
Teraz spalić, nie? Ciekawe, jak oni teraz przyjadą.
<laughs> Dziadzio się nie pierdzieli na rondzie prosto.
<laughs>
<laughs> Jest trochę, co?
No ja ci mówię, tu ponad 300 jest, grubo ponad 300.
Ponad 300 motorów?
No, bo nam my mieliśmy 230 numerków i to jeszcze dojeżdżali, dojeżdżali.
Tomek, jedziemy.
Ci, ja, patrz, oni są jacyś powoleni.
<laughs> Dobrze idą wariaty.
Patrz na to. Wszystko pod to. O.
<laughs>
O.
Fajnie strzeliło.
Ładnie, bardzo ładnie.
Jak Tomeczku oceniasz zmotkę?
No nic. Bez szału, ale dobrze.
Nawet spoko, ale już jakoś nie chciałoby mi się siedzieć na tych wydechach.
No. Nie, gdzie?
<laughs> Ładnie, ładnie.
Ładnie!
Daj mu, daj mu. <laughs>
<laughs> Nie żałuj! Ale
Nie, to jak ten młody, co tak, co robi ten car spotter z Warszawki.
to nagrywał później.
No, daj mu, daj mu, daj mu. Do całej.
A no, to jest dobry na TikToku. Całej!
<laughs> Krzychu też próbuje.
Ale przy jakiej prędkości?
No, tak ze 140 miał.
Chyba no. Gazy!
Ta.
I nerwowy! O, ale się fajkło.
O, w prawo.
Ja do ostatni teraz.
Kurde, my tu prawie komuś do podwórka wjeżdżamy. O, tu gnojowisko. Piękne zapaszki. Ty no perfidnie prawie komuś przez podwórko lecimy, pa. <laughs> Ale jazda.
<laughs> Tak zwane skróty.
Siemano. <laughs> Jaki zadowolony.
No nigdy takiego czegoś tu nie mieli. Sprzedam ziemniaki.
Może mają dobre.
Kurde, tutaj powiem ci, tenerką to bym szedł tu jak dziki.
Elegancko, no. Łaziu.
Z Jasiem jak jechaliśmy, to takie drogi to były luksusem.
Rarytas.
Rarytas, tak jest. Ale tu sucho się zrobiło.
To zamknięte.
O, no to se weszliśmy.
Właśnie, wody nie ma.
To se weszliśmy.
Wodniczki nie ma. Otwarte? Zamknięte.
<laughs>
Możemy przez kraty sobie zobaczyć. Jak tam siedzieć. O ja.
Tak, teraz żart sytuacyjny. <laughs> Teraz mamy punkt widzenia Buddy.
<laughs>
<laughs> Śmiech śmiechem.
Teczka. Kucharek.
Krzychu, ale żeś nas poprowadził. Żeś wymyślił? Żeś wymyślił? Wiem. A wiedziałeś, że idzie w naszych mopkach redukować biegi bez sprzęgła?
Redukowa na dół.
No.
To idzie.
No patrz. Patrz.
No. Idzie, idzie, wszystko idzie. Zwany blipper.
No, bliper, ale w ręce.
<laughs>
Znaczy, w nodze, nie, w ręce, w ręce.
Nodze.
To trzeba odpowiednio dużo gazu dodać i redukować wtedy.
No ją na dół zawsze, tak jak gaz.
No ale to bez sprzęgła.
No bez sprzęgła, no.
No. Chociaż osobiście i tak wolałbym chyba autoblipera założyć.
Ty do siebie umiesz, nie sadzić.
Ja do mnie tak.
No.
Bo ty masz gaz na linkę, ja mam hybrydowe, czyli linka pociąga za potencjometr.
No i tam to idzie w dół pić.
No to jeszcze raz, czwóreczka jest. Trochę trzeba się rozpędzić.
Pyk.
I bez klamy.
Nie wolny.
<laughs>
Ale żeby z czwórki go tak stawiać,
Mówiłem, a tyle osób nie wierzyło, że da radę MTK.
ale trzeba swój szarp, nie widać po twoich rękach, ale idzie.
No dobra,
Jedź, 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 jedź.
ale nawet klamy nie dotknąłem.
No.
No mówię, że zrobiłem takiego trika, co mi ziomuś podpowiedział.
Żeby całą klamkę razem z pompą hamulca przesunąć sobie troszeczkę w lewo, przez co łapię, można powiedzieć, że na końcu klamki, co nie? Bo zobacz, tak jak ty masz teraz ręce, no to patrz, daj sobie teraz, widzisz?
A, to ty bardziej tu.
Ty łapiesz na samym zgięciu.
No.
Przez to masz dużo słabszą siłę hamowania. Jakbyś sobie przesunął tak o dosłownie pół centymetra, no kawałeczek, tą całą pompę bliżej środka kierownicy, łapiesz wtedy dalszą część klamki i masz większą siłę, bo masz większą dźwignię.
No to. No. Tu.
Kurczę, ale fajny dzionek, naprawdę.
Fajnie.
Rano spocik,
Fajnie, że pogoda dopisała.
ze znajomymi się fajnie spotkać, poupalać chwilę mopka. Co prawda jeszcze nie kończę. Witam was ponownie w przepięknym Opolu. Mamy już aktualnie wieczór i lecimy na Ćwiary. Mam nadzieję, że uda się dzisiaj trafić parę fajnych samochodów, żeby tak dociągnąć to zakończenie sezonu tak do końca, żeby się jeszcze z kimś potargać. Najbardziej liczę na Byzalcia, czyli na Audi S5 zrobione na ponad 1000 koni. Ostatnim razem, jak miałem przyjemność się z nim ustawić na ćwiartce, to przegrałem, bo niestety <laughs> miałem bardzo, bardzo słaby start. Liczę na to, że tym razem będzie troszkę lepiej, choć nie ukrywam, że są małe szanse, że uda mi się wygrać z 1000-konnym Audi z napędem Quattro. Ale spróbować warto. Będzie tam też Grzesiu z RS5, Michael TV, u którego byłem na spocie. I jeszcze myślę, że wiele, wiele więcej innych osób. O, ale chyba mi silnik zaczął przerywać. Oho. Nie fajnie, przerywa silnik. O, pięknie. No to po wyścigach. No na razie jest w porządku, ale dziwnie. Ciekawe, co mu dolega. <laughs> No, nie powiem. <laughs> Skubaniec ogarnia. Mi coś przerywa z dołu, także spoko. <laughs> Taka rozgrzeweczka. Kurwa masakra, ty, oni są już na drugiej stronie, ciebie nawet nie słyszałem. <laughs> Panigale i R1. <laughs> Ale z miejsca szans nie ma. A ty nie miałeś się przypadkiem dzisiaj nie targać? <laughs> Siemanko w ogóle. A z kim lecisz? Bez szans. <laughs> Ale poszedł. Nie no, to jest nie do złapania. <laughs> To jest niemożliwe. Ile on tutaj?
O, ho, ho, ho! Witam, piękny panie! <laughs> Będzie teraz do całej? <laughs> Zarobiście. Kurde. <laughs> Dobra. Niestety, właśnie panowie niebiescy się pojawili na rejonie. Trzeba robić szybciutki desant.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go! I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never.